Siemano. Dzisiaj pięknie popadało. Mamy dzisiaj piątek, piątunio. W sumie koniec roboty, koniec i koniec. Kolejny dzień zmagań z kopaczką. W sumie już trzeci. Niestety tulejki, piastki poszły do poprawki, bo wymiary były nietrafione. Majster po prostu zamiast 40 mm, zamiast 44 mm zrobił 40. Obwód i trzeba to wszystko poprawić teraz. Teraz tak. O! Fabryka. Co robisz?
Bawi się kurwa stolarza.
No widzę. No, będą ładne teraz płotki.
Zbliżamy się do 11. To
Się zbliża Wojtek. Uważaj, maseczkę załóż. Dobra.
Koronawirus to powpadały tam śruby.
Mamy tak.
Klina nie mogę znaleźć.
Grimi jest w rozsypce. Grimi w rozsypce. Szukaliśmy przyczyny piszczenia. O, piszczało niemiłosiernie, uszy pękały. Myślałem, że to tam ta blacha, tam tu blacha była podgięta. Mówię, naprawiliśmy, mówię, tylko odgiąć wystarczyło blachę. Dobra.
Zra.
Włączyliśmy, no?
Powiedz coś ci?
Nie.
Mogę ci spierdzielić nagranie teraz w tym momencie?
Nie. Niezbyt. A co? I ten. Później myśleliśmy, że są krzywe rolki, bo ciężko chodziła taśma. Później nakryliśmy, że to jest te łożysko, tutaj łożysko, tu było łożysko. Które łożysko? Te łożysko. I mieliśmy te łożysko i dalej piszczało. Okazało się, że przyczyną było to. A to było najwięcej roboty. Teraz chodzi elegancko. Aż za dobrze. Co tam? Co chciałeś powiedzieć?
Żebyś się kurwa do roboty wziął.
No, przecież się biorę. Dobra. O, Bartek, idź tam babci pomóż.
No,
Mamy szukasz?
wiem, gdzie one tam kurwa, nie?
No i ten. Ogólnie to tak, jest akcja. Babcia sobie wymyśliła, babcia, nie? Babcia sobie wymyśliła płotki, że chce mieć, a nie jakieś tam wiatrołapy. I ze zwykłych desek, zwykłe, najprostsze jakieś tam deski z tartaku.
Wystarczyło poskręcać, wczoraj tu skręcanie na tych paletach. Poskręcać wkrętami, pociąć trochę, opalić.
Kibice w żaden sposób nie przestrzegali reżimu sanitarnego. W Czarnogórze do chwili wykrycia nowych zachorowań od 5 maja nie odnotowano żadnych przypadków zakażeń koronawirusem.
Opalić i pomalować. I będą ładne płotki.
To informacja ku przestrodze, bo u nas dziś otwierają się trybuny na meczach PKO Ekstraklasy w Lublinie i Zabrzu pojawią się kibice.
Widzę już produkcja. No mam zdolną babcię. Mamy. Ten.
Zagłębie zagra z ŁKS-em, a Górnik podejmie Koronę.
Coś miałem powiedzieć. Kurde, zapomniałem.
Warszawska policja szuka motocyklisty, który wczoraj wieczorem spowodował wypadek we Włochach.
A, produkcja masowa, jak w fabryce.
Mężczyzna był agresywny wobec funkcjonariuszek, zaatakował je.
Dobra, lecimy. Pomóc ci coś, Wojtek?
Policjantek przebywał do szpitala, a
Co tam robisz? Czemu ty leżysz?
Szukam klina.
Jakiego?
Nowego wałka.
Aha. Aha, bo wczoraj spadł. Dobra, ja tam wejdę i zobaczę, czy nie ma go w środku.
Śruby już znalazłem.
Dobra, ja już idę.
Ale klina nie widzę.
Gdzieś tam jest. Tu się robi trochę niebezpiecznie. Po tych taśmach. Ale poskaczę trochę, to ten może wypadnie. Dobra, ten pas. O kurczę. Czekaj, ten pas. <laughs> Dobra, zobaczymy, czy to będzie pasować. Czekaj, to w moją, nie? O. I jeszcze dużo. Aha, dobra. To teraz muszę...
Do ciebie musisz.
Wiem, ale ja muszę teraz to z powrotem wyprostować. Tak jak było. Bo to wygięte. Coś długiego. Najlepiej tą czarną brechę albo jakąś... Przynajmniej pół metra. Coś.
O kamienka. Jest.
O, jeszcze podłoga nam została. No dobra, to pikuś, dobra. Podłoga to tam później. Wałeczki zrobione. Roleczki poprawione. Już nie będą trzeszczeć, obcierać. Popodkładane podkładki. Teraz zakładamy tutaj taśmę. I testujemy. Testujemy, jak to będzie chodzić wszystko. Oby chodziło. O, masakra. Zawsze tak to jest z tymi maszynami. A to skąd wziąłeś? To nie ze skrzynki. To zbieram stąd wszystko, nie? Już nie ma co. Janeczku, siemano. Siemano. Dobra. Ogień, ogień, ogień. Tu dziura nie widać, nic nie widać. O, teraz lepiej. Nic nie widać. Wymienimy woreczek.
Mamy wałeczek, wałeczki, teraz ogień robimy wałeczki. Już dużo, coraz mniej zostało do roboty. Janku, Janeczku. Wczoraj pierdolnąłem. Ośkę wybiłem. Tą urwaną. Jaką pierdyknąłem. To wyleciała już tutaj za koło w drugą stronę, się odbiła z klinu i klin od razu sam wypadł. To jest moc. Zabezpieczenie. Znowu te wałeczki, kurde, back to the future. Janku, Janeczku. Maszyna będzie gwizdać, świzdać. Janku, Janeczku, Janku, Janeczku. Królowie żyta. Chyba tak, królowie żyta.
Królowo, kurde, pszenicy.
Królowie ziemniaka. A ty, nakręcimy może tego. Królowie ziemniaka. To by było dobre.
Dobra, trzeba wybić łożysko.
No dobra, to lecimy.
Idę po ośkę. Światło. Halogen.
Światło. Janku, Janeczku. Jasno. I teraz jest zabawa. Teraz wszystko widać. Ubytek jednego wałeczka. Mamy dziurę na wylot.
Wkrętarkę trzeba, nie? I ósemkę, co?
A po co?
No tą blachę musimy, gumę odpróbować.
Tak. Tą gumę musimy tutaj wypierniczyć stąd. I będzie gitara. Łańcuszek też trzeba tutaj. Łańcuszek, o. To, fuszera. Jak to tak może być? Łańcuch musi być napięty. No, tak jak tu. Albo tu. Albo tu. O, tu też trzeba napiąć. Kurczę, skończył się już napinacz. Niedobrze. A drogi ten łańcuch jak piorun. Kurka wodna, w tamtym roku na te łańcuchy wydałem 2000. A wymieniłem tylko ten, ten, ten i ten. A te mówię nie, bo i tego wymieniłem. Za tego zapłaciłem chyba 500. No, a poza tym nie znajdziecie innych, nie dopasujecie łańcuchów od Anki czy od czegokolwiek, bo nigdzie takich łańcuchów nie ma. Jest tylko w Grimme, w Agraradzie akurat kupowałem i no w sobie nigdzie indziej nie kupicie. W Polsce za bardzo. Takich łańcuchów i są cholernie drogie. Niestety. Niestety są bardzo drogie. Dobra, bierzemy się do roboty. Janku, Janeczku, muzyka. Muzyka musi grać. Tu. Uuu, to już nie działa. O. Ty, nie ma noża, nie? Żeby go rozpakować.
No i jest zrobione. Musieliśmy trochę modyfikacji zrobić, przestawić o jedną całą dziurą, dorobić taki paskownik. Do tego jeszcze zrobiliśmy, no wiadomo, każda akcja, każda zmiana konstrukcyjna wymaga czegoś następnego, czyli wszystko było wiadomo, że to cięższe jest, to waży jakieś 30 kg. Zrobiliśmy odciągi sprężynowe, żeby odciążyć te wałki, żeby w razie czego ona nie miała ciężej jak wcześniej. Tak samo tu płaskownik przyciągnęliśmy. Musieliśmy wszystko cofnąć o 3,5 cm. Bo taka grubość była w sumie zakładana tej całej listwy. Ale na szczęście w Grimmim wymyślili takie coś, że tak jak tam są takie naciągi i cały ten stół do tyłu poszedł. Bez przeróbek. O, tu są takie odciągi. Widzicie, tu. I to powoduje, że ten cały stół z tą górną taśmą jedzie do tyłu. I nie trzeba było nic przerabiać, skracać tej taśmy czy coś. Po prostu się przesunęła do tyłu. Bo nieraz są wałki, w tym Grimmie są wałki nieraz dłuższe. Są 90, są 80 długości i dlatego są regulacje. Czyli całe szczęście, że jest regulacja. No tak to wygląda. Nie widzę, żeby tu jakoś za bardzo coś kolidowało. Teraz trzeba po prostu pojechać w pole i zobaczyć, czy po prostu jakiejś wady nie będzie. To wyjdzie w praniu, tak to nie można przewidzieć niczego. Dobra. Dobra, tyle na dzisiaj. O, z tamtej strony tak samo zrobiliśmy, widzicie, sprężyny są, zapójdę. Też był problem, bo ten stół automatycznie teraz tak, doszły dwie rury. Dwie rury doszły na siebie. To już jest tam powiedzmy te 20 kg plus listwa 30 to jest 50 kg. Dlatego musieliśmy zrobić takie dodatkowe, widzicie, dodatkowe odciążenie dla tamtego siłownika, bo to wszystko podnosiło się na tym jednym tamtym elektrycznym siłowniku i to, no wiecie, no to troszeczkę może być za ciężko, dlatego wyrównaliśmy siły, przeciwwagę można powiedzieć, żeby miało lżej podnosić, a opuszczać to i tak tam wiadomo, te sprężyny spokojnie sobie tam zejdą pod tym ciężarem na dół. Wymienione piastki, wymienione łożyska. Jeszcze zostało nam nałożyć nowe gumy na te pręty dociskowe, bo są wyostrzone. Taśmy, łożyska porobione. Chyba będzie wszystko, no można powiedzieć. O, tutaj jest łożysko też wymienialiśmy. Łożysko wymienione na nowe, bo też tam było kipnięte. Zostało nam jedynie, o, zostało nam jeszcze co? O kurka wodna, zapomniałem o tym. Została jeszcze nam podłoga. Została podłoga. Tutaj trzeba wyłożyć tylko blachą, bo te kamienie, widzicie, się tutaj zakleszczają. Do tego będzie blacha i będzie się lepiej zsuwało. Dobra. Per, per, per.
Testujemy kopaczkę i chowamy maszyny wszystkie pod dach, które możemy. Wszystko co wciśniemy, to będziemy chować. Tutaj kopaczką wyjeżdżamy, bo nie możemy zamknąć drzwi, a nadciąga do nas burza. Także mamy akcję, zabezpieczamy co tylko się da, bo no idzie grad, idzie też. Dzisiaj byłem na życie. Powiem wam, no żyto piękne, ale tak jak co roku u nas przyjdzie właśnie taki deszcz, przyjdzie deszcz i pewnie znowu wyłoży wszystko. Nie dość, że takie piękne żyto się zapowiadało, teraz pewnie położy. Pszenica wypalona, teraz ją zbije grad i resztę wszystko zbije grad, więc rzepak jest piękny. Rzepak mi się wydaje, że rokuje w tym roku na... Rokowałby na 4 tony dobre, ale pewnie jak ten grad przypierniczy, w tym roku będziemy mieli redukcję, także wszystko idzie nie tak jakbyśmy chcieli, no idzie konkretnie, konkretna, powiem wam fala. No i myślałem, że nas to po prostu minie, wolałbym tego brak deszczu, suszę wolałbym niż kurde ten grad i tę burzę, tak jak wszyscy pewnie, ale tego się nie ominie, no niestety. Dobra, biorę się do roboty, testujemy kopaczkę i wyjeżdżamy nią.
No i chodzi. To się zda eleganckie, bo cały czas pracuje, elastyczne jest, więc chyba będzie ok. Pasy chodzą lekko. Łańcuch trzeba wymienić. Przetestujemy. Testujemy. Odbijają się elegancko. O, zobaczymy takiego płaskiego. Edy jak testuje maszyny, to robi to rzetelnie. Tak, żeby maszyna musi wszystko wytrzymać. Jak się zająknie na tym, ja to zrozumiem. Ale musi przejść wszystko. Musi dostać taką, o, takie kamyczki, jakie są na polu. A to są nawet gorsze, bo przeważnie są okrąglaki, ale dobra, nieważne. Ona musi przejść ten test. Nie po to się męczyłem 2 tygodnie, żeby tego nie sprawdzić. Idzie burza, ale to nic. Zdążę to sprawdzić. Nie. Ach. O. Dobra, testujemy. Testujemy. Test numer 2. No dobra. Trochę zgrzytów było. Ale poszło. Trochę zgrzytów było, ale poszło. <laughs> No wiadomo, trochę za ostro to pojechałem z tym, no ale działa. Wszystko gitara, dobra. Odczepiamy. O, ale idzie burza. O!
Powinna być gitara. Pada deszcz. No. Także działa, działa, działa. Test wykonany. No hardkorowo poleciałem, co? Ale nie ma to tamto. Edi musi przetestować wszystko tak jak być powinno. Nie może mnie maszyna później zawieść. Dobra, składamy to wszystko. Dobra. Przetestowane. Haha. Chodzi. Ale chyba trochę za bardzo ten. Trochę za bardzo pojechałem z tymi kamieniami, co nie? No trochę ją tak można powiedzieć skatałem, ale... No nie, no ona musi wytrzymać takie coś, bo na niektórych polach takie są miejsca, że takie coś właśnie leci. Takie ostre kamienie, o. Żona mi tutaj cieszy się bardzo, bo wysprzątała mi garaż na ciągnik. I trochę przejechałem po tym. Kurwa. Koronawirus. <clears throat> Koronawirus. Edi chory. Na ciepło, zimno, ciepło, zimno. Tak to jest. Ciastko się trzeba zabrać. <clears throat> I zrobione. Przetestowane.
Zakończona zabawa z kopaczką?
Znaczy jeszcze tylko tam gumy. Tam jedna rolka widziałem stała, trzeba ją tą roleczkę.
Jeszcze nie.
No myślę, że tak hopsił przy tej rolce, przy tej kombajnie. Tyle czasu się nie naprawiało i ten. Tylko kopała, kopała i kopała, no to co? Teraz jest czas na to, żeby ją dopieścić i zrobić. Zrobiona jest, elegancko wszystko chodzi. Trochę dostała takim gruzem, niechcący ją potraktowałem za mocnym. Ale to nic, ale nic się nie zepsuło na szczęście.
No i co zrobił? Zepsułeś.
To jest najważniejsze. I wszystko ładnie, elegancko przeszło. Znaczy, no prawie elegancko. Dobra, idę zobaczyć, jak te wałki wyglądają, czy czasem nie urwało. Bo tak widziałem, to strasznie wyglądało. Ale test to test. Edi. Edi tester. Do mnie to maszyny muszą przyjeżdżać na testy. Ja to wszystkie przetestuję. Uhuhu. Ale co jest plus? Plus jest taki, że tam dostało kamieniem i nie ma wgniotu. Czyli rura na rurę, to już będzie gitara. Wejdziemy do środeczka. A, brat już zasłonił. No to nic. Zasłonimy. No i bajka. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda teraz. Normalnie jak oryginalnie. A co najważniejsze, tak jak brat mówił, że wszystko pięknie się ześlizguje z tych rolek, które dołożyliśmy.
Uuu. Ale jebło. Dobra, ja ich idę do domu, chociaż uwielbiam burzę. Uwielbiam nawet sobie w czasie burzy stać, oglądać piorunki, pioruny. Ja jestem taki ekstremalny, ale nie będę ryzykował przy metalu. Stał za blisko. No. Pięknie. O, i zaczyna padać. Ciekawe, ile spadnie u nas dzisiaj. Litrów. Będę musiał miarkę opróżnić. Do domu na razie. Na razie, trzymajcie się. Bum, bum, bum. No, także dzisiaj mamy teraz szybka akcja. Zabezpieczanie, żeby nam nic nie pozrywało. Co się da, to pochowaliśmy. Czego się nie da, czegoś, co się nie zmieściło, to niestety się nie zmieściło. Brakuje trochę hali, ale jeszcze trochę. No i poszło tam sobie pięknie bokiem. Ominęła nas pierwsza burza, ale idę następne, więc jeszcze cała noc przed nami z burzą i gradem. Oby ten grad tylko nas oszczędził. Dobra, trzymajcie się. Tyle z dzisiejszego zwariowanego dnia. Hej.